Dzień dobry, Jacek Til, Urząd Miejski w Wejherowie. W sobotę dwudziestego czwartego maja zapraszamy wszystkich amatorów biegania do Wejherowa, do Parku Miejskiego na akcję Wejherowo Biega dwa tysiące czternaście. Biegi organizowane są pod patronatem prezydenta miasta Wejherowa w ramach ogólnopolskiej akcji Polska Biega propagowanej przez Gazetę Wyborczą. Wejherowo Biega to inicjatywa skierowana do amatorów biegania w różnym wieku, mająca na celu propagowanie biegów rekreacyjnych jako ogólnodostępnej formy aktywności fizycznej. Uczestnicy biegu w Wejherowie mają do wyboru trzy dystanse: czterysta metrów dla dzieci do lat siedmiu, dwa tysiące metrów i cztery tysiące metrów. Podczas biegów nie będzie prowadzona klasyfikacja zajętych miejsc, gdyż podstawowym celem jest dotarcie do mety. Każdy uczestnik otrzyma okolicznościowy medal, koszulkę promocyjną oraz możliwość wylosowania nagrody rzeczowej. Dzieci i młodzież do lat osiemnastu startują wyłącznie za zgodą rodziców. Oświadczenia rodziców uczestnika biegów, oświadczenia dla osób dorosłych, jak i regulamin biegu dostępne są na stronie miasta wejherowo kropka p l oraz w kancelariach Urzędu Miejskiego. Zapraszamy do wspólnego biegania, życząc wielu sportowych emocji. Organizatorami biegów są Urząd Miejski w Wejherowie, Wejherowskie Centrum Kultury i Klub Sportowy Wejher. Również w najbliższą sobotę, dwudziestego czwartego maja w godzinach od dziewiętnastej do dwudziestej czwartej na Wejherowskim Rynku przed ratuszem obchodzić będziemy Święto Miasta Dzień Jakuba. Z tej okazji na placu Jakuba Wejhera pojawi się w ciągu dnia wiele atrakcji, w tym rekreacja dla dzieci, gastronomia, balony, wata cukrowa, popcorn, a od godziny dziewiętnastej na scenie przygrywać będzie Classic Brass Quintet. Oficjalna uroczystość z odegraniem hejnału Wejherowa przez trębaczy oraz wręczeniem statuetki Jakuba Wejhera i nagród prezydenta miasta Wejherowa rozpocznie się tradycyjnie o godzinie dwudziestej. W dalszej części imprezy wystąpi zespół Częstochowa Pipes and Drums. Gwiazdą wieczoru, wieczoru będzie Andrzej Piasek-Piaseczny. Serdecznie zapraszamy. W środę dwudziestego ósmego maja o godzinie dziesiątej odbędzie się w ratuszu uroczysta sesja Rady Miasta Wejherowa z okazji obchodów Dnia Jakuba. Po oficjalnym otwarciu delegacja prezydentów i prezydium Rady Miasta Wejherowa złoży tradycyjnie kwiaty pod pomnikiem Jakuba Wejhera. W trakcie uroczystej sesji zostanie wygłoszone okolicznościowe wystąpienie. Sesję uświetni także koncert muzyczny. Wejherowskie Centrum Kultury zaprasza do kina Filharmonii Kaszubskiej na film produkcji polskiej Powstanie Warszawskie. Jest to pierwszy na świecie dramat wojenny non-fiction, film fabularny zmontowany w całości z materiałów dokumentalnych, opowiadający o tytułowym wydarzeniu poprzez historię dwóch młodych reporterów, świadków powstańczych walk. Film wykorzystuje autentyczne kroniki filmowe z sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Posiłkując się nowoczesną technologią koloryzacji i rekonstrukcji materiałów audiowizualnych oraz zapraszając do współpracy grupę znamienitych twórców, jego autorzy zrealizowali projekt, który nie ma odpowiednika w skali światowej. Zapraszam serdecznie do kina w Wejherowskim Centrum Kultury.
Do widzenia.